Ta, Johnny'ego nie umie czytać tutaj mi. A Team 20. Poszło samorak. Przypomnijcie mi, że mam popatrzeć na perki na tej burasce. Uuu. Cześć. Boję się ciebie, uciekam. Nie puszuj mnie. Nie mam pestek na ciebie. Tylko oni chyba mają jakieś pewne dłonie, pewne łapy. Wszystko trafiają, nie chcą mnie znać. Ale teraz już nie ma 500 plus. Z tego co ja kojarzę. Ja dostaję jakieś oszukane. Nie. Nie mam zamiaru. Czemu ta kamerka jest tak krzywo? W tą stronę powinno być. O. A, ale teraz nie widzę czatu, bo źle mam statyw ustawiony. Ma sens. A, to był light i on mnie nawet nie zaspotował. Tak. 452 zmarkowany, ISU zmarkowane. Teraz został miel, a po mielu bawimy się w markowanie dyszek na koncie prasowym. Ręka jak złamana. Nie ruszam celownikiem i nic nie trafiam. Spokojnie ten Johnny. Po przedłużanym streamie będzie ogarniany ten pokój. Bo donation goal już się nazbierał na wszystko.
I będzie naprawdę... Chcę, żeby było ładnie. A jak wyjdzie, zobaczymy. Jak już cały rok tutaj przesiedziałem, to teraz chcę zrobić tak, żeby było ładnie. A na szpachle jest? Nie. Ogólnie to... Jeśli chodzi o to, co wy widzicie, tą ścianę, ogólnie ten pokój nigdy nie był malowany. To jest gładź. Wszystko, co widzicie za mną. Gość jedzie pływać, czy jednak wychyli na chwilę jeszcze? Nie wychyli. Zwierzę jebane. <clears throat> Co? Kto to powiedział? Tu nigdy... Patrzmy na tą odznakę, czy jest normalna? Jest normalna. Zawiodłem się, myślałem, że będzie coś fajnego. Uff. Mają ebra, no. Jak mają ebra, to nie będę ich raszował. Bo wiem, jak się to skończy dla mnie. Okej. Nasz EBR jeszcze żyje. Tam chyba dobry gość gra. Czy ja chcę dojeżdżać do tego miasta? Tak średnio chyba. I mamy tam E75. No E75 to potęga. A oni mają BZ. Masz go na strzał. Dobrze.
Uff. Widziałem swą śmierć.
Wkraczam ze wsparciem.
Może być? Może być. Druga odznaka biegłości. Nie ma źle chyba. U. Auć. Co zrobiłem damage'u, to moje. Apogee 63 bitwy, żeby wbić dwa moe. Szósteczki w kropeczki, łohohoho. Dwa tygrysy, łohohoho.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Jednego mniej.
Ta, Remik. Ten Super Hellcat, on nie gra źle, on gra w miarę dobrze. Przynajmniej jeśli chodzi o pikowanie. Aczkolwiek trochę farta też ma. Jakbyś chciał formę gipsową z tego ulepić, to na moją wagę najlepsze, najbardziej aerodynamiczne, nie, ergonomiczne.
Jedzenie by ci weszło. Jadę po tego T29, nie wiem, co z tego wyjdzie. Ale... Chodź tu. Ze spotem czy bez? UDS-a spotnąłem. Bez spota, teraz dopiero UDS mnie spotnął. Tak, wiem, że tamten bije. Muszę to jakoś wytrzymać. T29 nie chcę ustrzelić. Jak widać nie chcę. O, strzelił gość. Silnik i gąska na czerwono S. Na pewno nie dawałbym żadnych oporów gruntu. Czy obracania się. Na pewno snajper, na pewno braterstwo, na pewno kamo. I tak zdąży strzelić, prawda? Jakbym miał naprawkę, to bym sobie poradził bez straty HP-ków. Ale nie miałem. Wiem, że intuicja podstawowy perk.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Pojazd przeciwnika zniszczony. To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Co mu dało? Pog? Co mi tutaj zostawili jakieś...
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Intuicja wiem, no ale... Co byś wybrał? Intuicję czy bezpieczne magazynowanie? No i tu jest średnio, nie?
Gotów do strzału. Straciłem cel!
Czy ten tygrys to skapuje? Bo nasz T1 LPC nie oddycha.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Jednego mniej. Dorwaliśmy go.
Chyba wbiłem 3 moe. 5900 damage'ów, panie i panowie, 7 fragów na Himlu. Statystyki. 3000 średniego, 1050 spota. Aż 137 bitew. 72% win ratio. Chyba jest okej, nie?